Siema, siema, witam was dzisiaj z samego rana. Co dzieje się na rynku krypto? Kryptowalutu poszło troszeczkę w górę o 10%. Tak, jest kropla nadziei, ludzie tutaj już panikowali, że już krypto umiera, tak już nie będzie krypto. Słuchajcie, co roku zawsze są właśnie takie dołki, tak? I czy właśnie te dołki jest warto kupić? Bo wtedy, kiedy inni płaczą, prawdziwi inwestorzy inwestują. Zaraz wam pokażę, czemu i jacy właśnie ludzie kupili Bitcoin i zobaczymy kiedyś w przyszłości, czy się mylili, czy nie, tak? Do tej pory, jak oni właśnie kupowali Bitcoin w tych właśnie dołkach, to zawsze w historii Bitcoin wszystko było dobrze, Bitcoin poszło w górę, tak? Zobaczymy tym razem. I zobaczymy, powiem wam, kto to kurde właśnie jest. Jednym takim właśnie gościem, który kupił Bitcoin, tak? Jest Michael Saylor from MicroStrategy. Wielki fan Bitcoin, tak? Kupił 94 miliony Bitcoin właśnie w tym dołku, 2 tygodnie temu, tak? I właśnie on też spieprzył, też nie wiedział, bo 2 tygodnie temu cena była nie aż tak niska, jak tydzień temu, jak 2 czy 3 dni temu, tak? Kupił właśnie 2 tygodnie temu właśnie tego dipa, tak? Na bank jeszcze kupił teraz, jak jeszcze poszło w dół, nie? Dalej, jaki właśnie, patrzcie, kraj kupił? El Salvador, tak? Preferuje właśnie Bitcoin, chce zrobić właśnie renty w Bitcoin, chce robić emerytury, tak? Kupuje 410 bitcoinów, tak? Też właśnie w tym dipie, 2 dni temu, tak? Co jeszcze dalej się stało? Binance, to ten cały właśnie exchange, tak? Też kupuje właśnie Bitcoin, tak? Adding over 43,000 of Bitcoin to the wallet, tak? Kupuje dipa, tak? Widzicie? Ludzie właśnie inwestują teraz właśnie pieniądze, którzy mają pieniądze, tak? Ale ci właśnie biedni, którzy zainwestowali troszkę może wyżej, teraz muszą czekać jakiś czas, żeby właśnie te pieniądze sprzedać na zielonym, tak? A nie na czerwonym. I to jest właśnie cały właśnie sekret. Jakie są jeszcze właśnie dobre właśnie rzeczy dzisiaj właśnie, dobre wiadomości, tak, krypto, tak? Patrzcie, kurde, ex-Goldman CEO właśnie tutaj chwali właśnie Bitcoina, tak, że właśnie się właśnie robi ten dobra ewolucja Bitcoina na świecie właśnie krypto i na świecie w ogóle finansów, tak? W świecie pieniędzy, tak? Tutaj też jest taka jazda, że no w Nowym Jorku mayor, tak? Pierwszy bierze czek, tak, z Bitcoina. Pierwszy właśnie czek właśnie w tym właśnie dipie, tak? Widzicie, są właśnie dobre, są wiadomości teraz, tak? Nie ma tylko złych wiadomości, zawsze ludzie tylko trąbią. Teraz zobaczmy na cenę właśnie Bitcoina do, sorry, Ethereum do dolara, tak? Co tutaj się stało, tak? W ciągu 2 dni stało poniżej 2 105, 160, tak? Poszło do 240 teraz, poszło około 70% w skali 24 godzin, tak? Oczekujemy dalszych wzrostów teraz. Eksperci mówią. Zobaczymy, czy tak będzie. Moim zdaniem pójdzie do około 2700, 2800 może w ciągu parunastu dni do tygodnia, tak? I którzy właśnie ludzie mówią też, że właśnie, że to jest już właśnie koniec dołka, to było 2000 tutaj, tak? To był koniec właśnie dołka, tak? Eksperci pisali, że będzie koniec dołka i niby nie ma już nie upaść, no. No wcześniej też eksperci przewidali coś i tak nie było. Na przykład ci ludzie też powiedzieli, że Bitcoin będzie kosztowało pod koniec roku 2021 roku 100 tysięcy dolarów, a nie kosztowało nawet, kurde, no kosztowało 70, tak? A nie kosztowało 100, tak? 30% brakowało, tak? A 30% to jest bardzo duża skala, kurde, pomyłki, nie? To nie jest takie, kurde, hop, siup, że się kogoś pomylił, wiesz, i jest zaraz lipa, nie? Się ostro pomylili, nie? I takich ludzi się właśnie słuchamy, tak? Świat krypto jest ryzykowny, tak? To wiadomo, że jakieś jest ryzyko. Jak ktoś kupił w tym dołku, teraz czeka, pieniądze są zablokowane, to trzeba troszeczkę poczekać, tak? Moim zdaniem do 6 do 8 miesięcy, bo jeżeli zobaczymy w skali całego roku, tak? Jak ktoś nawet kupił tutaj w skali roku, gdzie było 1700, tak? Pół roku temu, to ciągle jeszcze ma na plusie, tak? Jak kupujecie te właśnie dołki tutaj, to w sumie tak nie cierpicie bardzo, jak kupił ktoś tutaj ten dołek, to aż tak bardzo nie ucierpią, 10 może procent, przy tych właśnie spadkach, tak? I tutaj właśnie rekomenduję, sam kupuję też agresywnie te dołki, tak? Tutaj, miejmy nadzieję, że w ciągu pół roku wszystko pójdzie około 50 do 60% w górę, tak? Ok, powodzenia Wam życzę, miłego dnia, miłego inwestowania. Na razie, pozdrawiam.